Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Zobaczcie, nie ma poświaty światła, a to z racji, że nagrywam nowym telefonem. Tak, w końcu nowy telefon, aczkolwiek na jakimś magnesie i innych takich rzeczach będę po prostu nagrywał tamtym, ponieważ tego mi szkoda. Ale nie o tym. Ale nie o tym w dzisiejszym odcinku. Torba pełna, no właśnie, torba pełna czego? Torba pełna zabawek. Nie ogarniam do tej pory, jak można wyrzucić takie zabawki. Zaraz się posypie lawina komentarzy, bo dziecku się znudziło, bo są uszkodzone, bo są pobijane, bo zniszczone. No to się zdziwicie. No to się zdziwicie, w jakim stanie są te zabawki. Są to same samochody. Dla mnie dobrze. Dla mnie dobrze. <laughs> Ja wam powiem, ja sam zostawiam sobie z tego tutaj dwie sztuki, bo mam już jakąś tam wizję na nie. Zwłaszcza, że kiedyś tam sobie za dziecka kolekcjonowałem te samochody i ja je do tej pory mam. Kiedyś tam oczywiście, jeżeli będzie na to chwila czasu, ja sobie je odmaluję i będą stały na półce, bo to wiecie, taka pamiątka z dzieciństwa. Natomiast no, tu są takie samochody, że to się w głowie nie mieści. Takich za dziecka mojego nie było, takich zabawek. Co do jeszcze jednej rzeczy, jest również perełka, którą mam tutaj. Jest to Mistrzostwo Świata, to też zostaje u mnie, a resztę za chwilę zobaczycie, także odwracam kamerę. No i zapraszam Was na obejrzenie tego, co jest w tej torbie. A w tej torbie, jak mówiłem wcześniej, same samochody. Gdzie mi odjeżdżasz? Jeden garbus, drugi garbus, Ferrari, czy to McLaren? McLaren. Te są metalowe. Corvetta metalowa. A teraz jedziemy z większym gabarytem. Oczywiście wszystkich się nie da tutaj chyba ustawić, tak mi się wydaje. Lambo, BMK. Ale patrzcie na to. Jeden, drugi. No i trzeci największy Lambo Ursus. Tak, wiem, niektórych to może nie interesować. Tu chodzi o sam fakt wyrzucenia tego do śmieci. No i zawsze tylko pokazywałem Wam na dobrą sprawę, nigdy tego nie sprawdzałem. To nie są zwykłe pojazdy. One mają baterię. No i dzisiaj... A, no tego nie sprawdzimy. Jeszcze akumulatory są w środku, czyli był do tego pilot.
No to zobaczcie. To już w ogóle, że można było tym jeździć. No ale odłożę go na bok. Sprawdźmy resztę, na przykład Lambo. One wszystkie były na pilota. Bo miałem taką nadzieję, że one może jeździły same. Samochód sportowy zdalnie sterowany. No niestety. Czyli mój patent z bateriami nic nie da. Kolejny zdalnie sterowany. Jak i kolejny zdalnie sterowany samochód. A BMK? BMK też zdalnie sterowana. Szkoda tylko, że niestety nie ma do tych samochodów pilotów. Ktoś wyrzucił same samochody, natomiast nie ma do nich pilotów. Pomijając oczywiście te tutaj, no bo te nie są zdalnie sterowane. Jedynymi usterkami to nie wiem w sumie co tu jest. Zdjęta opona, którą można założyć tak jak ja to zrobiłem teraz i już jest samochodzik sprawny firmy Welly. O, otwierana maska, otwierane drzwi. McLaren z Bburago z krzywym kołem. Ale to jest wszystko do ogarnięcia. Zostawiam sobie garbusy. O, tutaj też oponka i do kosza. Zostawiam sobie te garbusy. Tego jednego sobie przerobię. Ale to na bank Was nie interesuje. Dobra, ale wróćmy teraz do perełki. Wiecie co? Ja chyba sobie te największe modele schowam do torby. No taki krótki odcinek, to co się trafiło. Tym razem nie skarby złomowe, a skarby, no widzicie jakie. Chyba żeby ktoś chciał, to ja je z miłą chęcią sprzedam, jeżeli ktoś po prostu by chciał. Oczywiście te duże, które teraz włożyłem, bo te raczej zostają. A na pewno te dwa garbusy zostają. Także jakby ewentualnie ktoś chciał, tam na dnie @onet.pl napiszcie, może się jakoś dogadamy. A teraz patrzcie na perełkę. Tu aż zdejmę kamerę i Wam pokażę bliżej. Lego McLaren. Lego Technic. W uszkodzonym oczywiście opakowaniu. O. Nie będziemy robić lokowania produktu. I teraz powiem Wam hit. On jest w środku. A zaraz Wam to oczywiście zademonstruję. Tylko odstawię sobie kamerę. Lego, jak wiecie, ja zbieram, więc zostaje to u mnie. Nawet mam identycznego. Myślę, że po prostu ktoś dał sobie spokój, bo on nie jest prosty w złożeniu. Niektóre nawet rzeczy nie są otwarte. Co mogę powiedzieć? Jest również instrukcja.
Tam są te klocki luzem, żebym tylko nie pogubił. Złożony jest do tego momentu. <laughs> No jeszcze jest kupa budowania tutaj. Także złożony jest do tego momentu i został wyrzucony do śmieci. Bida w Polsce. Tam jak widzicie reszta. Widać? Coś tam widać. Reszta Lego. Pozostaje mi złożyć go do kupy i sprawdzić, czy reszta klocków po prostu gdzieś nie wypadła. Czy on jest po prostu w całości. Także to na pewno zostaje, przynajmniej do momentu takiego, w którym ja nie będę pewny, że on jest... Oj, że on jest cały. Ale wiecie co? Już tak sobie pomyślałem, że w sumie to, że nie ma pilotów do tych modeli. Zobaczymy, no tutaj są paluszki. To, że nie ma pilotów, to nie znaczy, że ja nie mogę go sprawdzić. Oczywiście tego, ten, który ma paluszki. Z czystej ciekawości, czy chociaż włączą się tutaj jakieś światła. No, czy ogólnie on się włączy. Ja przygotowałem sobie ze sobą baterię. Zaraz sobie je otworzymy. Jak oczywiście znajdę nóż, już znalazłem. I z czystej ciekawości zobaczymy, czy po prostu są wyrzucone sprawne. Znaczy, no nie będę sprawdzał wszystkich, sprawdzimy konkretnie tego. Zamknę, żeby tylko nie wypadło. On. Czy coś się dzieje? No nic się nie dzieje. Innego włącznika tutaj nie ma. Może jest uszkodzony. Ale wizualnie bardzo ładny. Dobra, więcej nie sprawdzam, bo to bez sensu. Krótki odcinek, bo nie było więcej co pokazać. Ja jestem mega zadowolony z Lego. To zostaje do mojej kolejnej kolekcji. Do mojej kolekcji Lego. Tak jak mówiłem, mam identycznego, także wiem co, z czym, gdzie, jak. Złożę go i zobaczymy po prostu, czy wszystkie elementy są. To by był hit, jakby były. No ale może akurat będę miał szczęście. Tak czy siak, to wszystko w tym odcinku. Pozdrawiam Was, kłaniam się i mam nadzieję, widzimy się w kolejnych. Aczkolwiek tego nie wiem. Jeszcze taki postscriptum, bo zapomniałem. Jeżeli oczywiście nikt z Was nie byłby chętny na te modele, to one pojadą ze mną na targ staroci w przyszłym roku. Pozdrawiam, cześć.